Moi kochani, przywitam was góralską muzyką, co byście wiedzieli, że my są górale. Stasek, po naszemu.
Czym na pewno możecie zaskoczyć waszych fanów?
Czym zaskoczyć? To znaczy zaskoczyć, to ja nie wiem, to jeden jakby się nam coś wydarzyło na scenie, bo ostatnio Stasek spod ze sceny to było zaskoczenie dla nas też, nie ino dla fanów. <laughs>
Połączyliśmy to, co jest na czasie, czyli walka o czyste powietrze, o której trzeba mówić głośno. Nie tylko zza biurka, ale właśnie przy takich wydarzeniach. Ale także nie zapominamy o naszych tradycjach, o tych, co ważne na terenie gminy Wietrzychowice, o rolnikach, o ich plonach i o ich ciężkiej pracy. Więc z współczesnością w tradycję, jak widać, połączyć to można całkiem sprawnie.
Bardzo się cieszę z tego, że tutaj właśnie w Wietrzychowicach łączymy te dwa wydarzenia i z jednej strony chwalimy naszą polską zdrową żywność, a z drugiej strony pokazujemy właśnie, żeby ona była zdrowa, musimy właśnie dbać o środowisko, o naturę. I tutaj dzisiaj to bardzo mocno wybrzmiewa.
Aktualnie w naszym gospodarstwie jest sto dwadzieścia pięć sztuk bydła, w tym pięćdziesiąt pięć krów mlecznych. No, od wczoraj się doi pięćdziesiąt cztery, jedna przeszła na zasuszenie. Prowadzimy je wspólnie z mężem, pracujemy we dwoje.
Jak to możliwe, że taka duża ilość, jak jesteście w stanie to wszystko ogarnąć?
Wydaje mi się, że raczej modernizacja gospodarstwa i wprowadzenie nowej technologii umożliwia do tego, że dużo sztuk, a czasowo przypuśćmy tak samo jak przy małej ilości, no nie?
Na ten moment, jeśli chodzi o czas pracy przy zwierzętach, u nas jest podobny do gospodarstw, które utrzymują do trzydziestu do czterdziestu sztuk. Tak jak wspominaliśmy w życiorysach, w dwa tysiące osiemnastym roku Adam skończył budowę nowej obory wolnostanowiskowej, która poprawiła nie tylko komfort naszej pracy, ale przede wszystkim dobrostan zwierząt.
Fajnie się tak składa, że akurat rozpoczynamy od Wietrzychowic świętowanie w naszym powiecie tarnowskim do, dożynek i podziękowań rolnikom. I z tego miejsca oczywiście wszystkim serdecznie dziękuję, bo poprzez czyste powietrze, ekologię, zdrową żywność, również my będziemy zdrowsi. Dlatego się ogromnie cieszę, że możemy dzisiaj tutaj zainaugurować ten ważny, ważny temat, ale też i podziękować naszym rolnikom.
Jeśli mamy Dzień Czystego Powietrza, dbamy tylko o atmosferę, dbamy w ogóle o środowisko. To jest istota tych wszystkich programów.
Impreza jest zorganizowana ze środków Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Krakowie przez Gminne Centrum Kultury.
Bardzo nas to cieszy, że można z takich środków skorzystać i ludzie też poznają, co to znaczy czyste powietrze, jak w ogóle zapatrywać się na taki temat.
Mamy stoiska właśnie, które przyjechały z Krakowa, z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, po to, żeby mieszkańcy też w sposób bezpośredni zapytali. Dzisiaj niedziela, więc dzień wolny. Ludzie mają możliwość dostać informacje na bieżąco. Jest także stoisko z gminy Wietrzychowice dotyczące czystego powietrza, bo my jako gmina także mamy swój punkt, gdzie pomagamy mieszkańcom wypełniać wnioski, rozliczać, a także podpowiadać, gdzie najlepiej tutaj uzyskać dofinansowanie.
W ramach Dnia Czystego Powietrza i Ekologii w gminie Wietrzychowice przygotowaliśmy konkursy ekologiczne dla dzieci z pytaniami. Uczestnik losuje pytanie i po poprawnej odpowiedzi może sobie wybrać nagrodę. Nagrody są również ekologiczne, są to drewniane klocki, notesy, tak, także dużo torby bawełniane, także wybór jest duży.
Uwaga, uwaga. Przykładowe pytanie. Jak nazywa się gęsta mgła zanieczyszczona spalinami? A. Tlen, B. Smog, C. Smog. I oczywiście poprawna odpowiedź to B. Smog. Mamy piękne, na przykład drewniane klocuszki. Tak, możemy pokazać. Czyli wszystko jest związane z ekologią. Ciężko jest dbać o coś, czego tak no, nie widać gołym okiem, prawda? Jaki jest najlepszy sposób na to, żeby tak zobaczyć tą jakość, że, że faktycznie dbamy i ona staje się lepsza?
Można, okazuje się, zobaczyć, prawda, tą jakość, czy jakość dbałości o czyste powietrze, bo wystarczy zrobić fotkę, gdzie opalamy węglem i zrobić fotkę tego samego komina, gdy opalamy innym źródłem, bardziej ekologicznym. Widać gołym okiem, że po pierwsze, w pierwszym przypadku jest czarny dym, a w drugim tego dymu praktycznie nie ma, co najwyżej unosi się para, jeśli opalamy na przykład gazem, prawda, czy, czy ewentualnie olejem.
W Wietrzychowicach Dzień Czystego Powietrza i Ekologii. Proszę powiedzieć o Państwa obecności na takim wydarzeniu, gdzie wydawałoby się, nie może Was zabraknąć.
Na dzisiejszej imprezie, gdzie rozmawiamy o czystym powietrzu, kominiarze z Międzywojewódzkiego Cechu Kominiarzy będą rozmawiać o bezpiecznym użytkowaniu przewodów kominowych, o bezpiecznym domu. Bezpieczny dom to dom, gdzie jest komin awaryjny, komin bezpieczeństwa, do którego możemy podłączyć piecyk, piecokuchnię, kominek, gdzie możemy zapewnić ciepło domowe. Coraz częściej na terenie kraju dochodzi do anomalii pogodowych, gdzie zrywane są linie energetyczne prądu. Jeśli mamy komin awaryjny, komin bezpieczeństwa, właśnie w takich sytuacjach możemy podłączyć piecyk i zapewnić ciepło domowe.
Przy wspólnej infrastrukturze można zorganizować dwa dobre, fajne wydarzenia. Jak wiadomo, dożynki to święto, które jest tradycyjnie od wielu, wielu lat organizowane przez gminę.
To jest czas, kiedy należy oddać honor i hołd rolnikom, tym, którzy ciężko pracują na roli, a ten rok nie był do, zbyt łatwy dla nich, więc tym bardziej warto ich docenić. Natomiast święto, drugi, druga część dzisiejszego wydarzenia, czyli kwestie ekologiczne, niezwykle ważne dla Małopolski. Wiemy o tym, że nasz program Małopolski e, realizowany przez samorząd Małopolskiego, ale też wspólnie z gminami, ma co odnosić coraz większe sukcesy. E, powietrze mamy coraz czystsze, środowisko mamy coraz czystsze. To dzięki wsparciu województwa dla samorządów gminnych, ale też dzięki zaangażowaniu e, bezpośrednio mieszkańców, samorządu gminnego, który koordynuje, organizuje, e, zachęca mieszkańców do tego, aby korzystali z tej dodatkowej wiedzy, żeby korzystali też ze środków, którymi dysponuje czy marszałek województwa, czy Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska, wymieniali swoje źródła ciepła, wymieniali na efektywne, ekologiczne, dodatkowo montowali panele fotowoltaiczne po to, żeby oszczędzać energię i chronić klimat i środowisko.
Zostaliśmy zaproszeni przez naszego wójta Tomasza Banka, żeby tutaj współuczestniczyć w tej fajnej uroczystości i przy okazji się zaprezentować jako nasze koło łowieckie. Coś pokazać, jak to nasze, nasza działalność wygląda, że to nie jest tak, jak nas opisują niestety, że jesteśmy raczej mordercami. To chodzi o całą tutaj nasze, nasze, naszą pasję, a przy okazji możemy poczęstować super bigosem, wyrobami takimi naszymi regionalnymi.
Jesteśmy z przyrodą, z ekologią na co dzień związani. Nie mogliśmy nie odmówić. No, w związku z tym zorganizowaliśmy taką mini wystawę łowiecką i z poczęstunkiem, bigosem typowo myśliwskim, pochodzenia z naszych do, zwierząt, pól i lasów, przyrządzony przez restaurację Myśliwska Strzecha.
Nikt z dzisiejszej imprezy głodny nie wyjdzie.
No chyba nie. Pani starościna się postarała. Pierożki mamy z kapustką, z mięsem, mamy e, smarowidełko, smalczyk wegetański, wyroby wiejskie, ciasta, różnego rodzaju nalewki. No i tradycyjnie beczka piwa od starostów jest.
Wietrzychowice stawiają na ekologię.
Tak, stawiają na ekologię. Właśnie mamy bardzo dużo stoisk z kół gospodyń wiejskich, które właśnie dzisiaj promują tą ekologiczną żywność.
Wszystkie te ekologiczne, typu ogóreczki, coś, wszystko mamy ze swoich gospodarstw.
Czyli wy także stawiacie na ekologię.
Tak, my stawiamy na ekologię.
Dlaczego na pewno warto?
Dla zdrowia.
Dla nas jest to duży zaszczyt. My reprezentujemy nie tylko naszą wieś, jako starości reprezentujemy tutaj wszystkich rolników, których trud i pracę ma w pewien sposób podkreślić to święto. Nie, jest to nie tylko ten dzień ekologii czystego powietrza, on się też wiąże z tymi wieńcami dożynkowymi, z tym, że tutaj jesteśmy. Jest to w pewien sposób także nasze święto rolników, więc musimy mieć swoich przedstawicieli, którzy nas reprezentują.
Mamy zaszczyt zaprezentować swój program, ponieważ zespół Radłowianie obchodzi w tym roku dziesięciolecie i skorzystaliśmy z zaproszenia i mamy przyjemność wystąpić dzisiaj w Wietrzychowicach właśnie przed tą publicznością i zaprezentować tańce śląskie i tańce krakowskie.
I oczywiście wisienka na torcie. Gwiazda.
Zespół Baciary, różnych gości mieliśmy możliwość jakby tutaj słuchać, ale no zespół Baciary to jest jednak coś, co słyszeliśmy tu w Wietrzychowicach od dawna, żeby ich zaprosić.
Od baciarów spod samućkich Tater. Yo!
Zostań tu ze mną na zawsze, na zawsze. Zostań, nie odchodź już więcej. Miłość od nowa się zacznie, się zacznie i ucałuję twe ręce.